Witajcie kochani na niedzielnym odcinku. Na dzisiejszy odcinek wybrałam takie dwie zdrapki dłuższe. Bo niedziela to taki czas, że mamy więcej czasu na drapanie, na oglądanie. Jeśli komuś będzie za długie, <clears throat> przepraszam, to zawsze można na przyspieszeniu. I tak, megalinie z numerem cztery i krzyżówka z numerem dziewięć. Zaczniemy sobie chyba od megalinii, bo to idzie mi sprawniej. <laughs> Jak będę coś omijać, to wybaczcie. Potem się dodrapię, potem się znajdzie. Mamy kłódkę i foto. Zauważyłam, że nie wszystkie kanały sobie wcześniej nadrapują. Też odcinki mają dłuższe, także ja też sobie nie przygotowywałam. Poszukamy sobie na takim dłuższym dzisiaj odcinku. Foto, kłódkę. Ja się postaram jak najszybciej tylko mogę. Wkład to trzydzieści złotych. Foto, kłódka. Dobra, ewentualnie później znajdę i dodrapię. Łódka i winogronko. Winogronko mamy tutaj. Tutaj są dwa razy. Łodzi nie widzę wcale. I winogrona więcej nie widzę. Dobra, następne jest flaming i żółwik. Flaming, żółw, tu jest flaming. Tutaj, tutaj i tutaj. Żółwia nie dali. Naszyjnik i klapki są tu. Klapki tu. Tu naszyjnik i tu są japoneczki, lody i sakwa. Sakwa.
Sakwa. Napiszcie, jak Wam mija niedziela, jakie plany na dalszy, na dalszy mm, ciąg dnia. Co tam porabiacie w ten weekend. Sakwa i lody więcej nie widzę. Tu jeszcze była kłódka. Na tym żółtym to bardzo łatwo przeoczyć, bo to jest takie słabo widoczne. Moneta i piłka. Tu jest monetka. Tu piłeczka, tu piłeczka. Tutaj. Dobra. Kolejne to jest dzwon i diament. Dzwonek, diament. Nie widzę. Kolejne to jest biedroneczka i kokos. Kokos mamy tutaj. Diament był tutaj. Tu jest kokos. To jeszcze prezencik poproszę. Biedronka i kokos. Tu jest kokos albo koronę. A tu jest żółw. A ja mówiłam, że żółwia mi dali jest. Tak to jest, jak się człowiek spieszy, bo chce szybko. I wtedy to tak się, tak się właśnie dzieje. Podkowa i kluczyk teraz. Podkowa, kluczyk jest tutaj. Tutaj. Klucz i kokos się znalazł. Tu się diament znalazł. <laughs> Ale to, to jest normalne u mnie. Mnie to już wcale nie dziwi, że ja gubię. Ale potem na szczęście znajduję kluczyk i podkowa. Tu jeszcze mamy kluczyk. Dobra, kolejne. To jest gwiazda i motyl. Gwiazda, motyl. Gwiazdeczka, motyl. Gdzie jesteście? Wcale ich nie ma. Dlatego się nie odzywali. Słoneczko i cytrynka. Tu słoneczko. Cytrynka. Słońce, słońce.
Dobra. Kolejne to jest rower i liść. Tu jest liść. Liść, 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 liść. Tu jest cytrynka zgubiona. Tu jest listek. Tu jest liść i tu jest liść. Kolejne dwa to jest tęcza i wiśnie. Tu mamy tęczę. Tu tęcza, tu tęcza. Tutaj tęcza. Wiśni nie ma wcale. I ostatnie dwa to jest serduszko i popcorn. Tu były wiśnie. Tu serduszko. I zdrapka będzie pusta. Rower był. Tak, serduszko, popcorn nie ma. Bonus. Jak zwykle świnia. I kontrolne mamy różne. Dobra. No to teraz szybciutko krzyżówka. Numerek dziewiąty. K i szukamy K. W pierwszej mamy tu. Tu jest K. Tutaj. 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 Brązowa. Brązowa, brązowa. Mamy tu K. Tutaj. Tutaj. I tu jeszcze była. I różowa. K, K, K. O, tu jest Regina. Pozdrawiam Reginę. Reginko, ty moja kochana Wicko, ja cię pozdrawiam. Tu jest K. I, I, I. Dobra, nie ma. Kolejne. I. I szukamy I. Tu jest I tu. I, I. Dobra, brązowa.
Tu I, tu I. I różowa jest w Regince naszej I. Tu jest I, tu I, tu I. I tutaj. Dobra. Najwyżej jak coś gubię, to potem dodrapię, bo nie chcę, żeby to trwało dwie godziny. N. Mamy literkę, która jest w bonusie. W bonusie w ogóle mamy Leszno. I nasz Mati, którego oczywiście pozdrawiam, mówi, że on ma taką teorię, że jak jest w bonusie miasto, no to jest zdrapka wygrana. Ja sobie celowo tego nie wybrałam, tak mi pani podała i dopiero w domu zobaczyłam, że mam w bonusie miasto. I tak sobie właśnie o Mateuszu pomyślałam, że Mati tak coś takiego powiedział. Oczywiście kanał Mati Drapie i zapraszam oczywiście na ten kanał. To jest również kanał zdrapkowy. Tu mamy N, tu mamy N. A, jeszcze w Reginie mamy N. Dobra. Następne W. Zobaczymy, Mati, czy się sprawdzi. Może to u Ciebie się tak sprawdza, nie wszystkim. Tak samo jak numery zdrapek. Niektórzy mają szczęście do jakichś tam numerów. Ja, ja osobiście na to nie zwracam uwagi, na litery, e, litery, numery, bo wydaje mi się, że to zależy od szczęścia, jak, jak te mm, wygrane rozrzucą. No i teraz W. Tu mamy W. Twarz. Dobra, następna literka to M. M, M, M. Tu mamy M, tu mamy. Następnie mamy krochmal. I tutaj M.
I tu mamy M. Dobrze. Następna literka, ostatnia w górnym rzędzie, to mamy E. Mamy w bonusie. No i sprawdzamy. Tak się zastanawiałam, czy zdrapać sobie te zdrapki do kawki po południu, czy nagrać. Ale stwierdziłam, że Wam nagram i pokażę, co tu wydrapałam. Dobra, więcej E tutaj nie widzę. Tu jest E, tu jest E, tutaj, tutaj i różowa mamy E, Eminencja, Nicea, tu mamy E, tutaj mamy E. No dobrze, ewentualnie później jeszcze się znajdzie. Kolejna literka to jest P. P jest tutaj, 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 brązowa. Tu mamy P. I różowa. No tak się nie rozrzucają z tymi literkami. No ale jeszcze parę przed nami. Może się wszystko zmienić. Dobra, tutaj też więcej P nie widzę na tą chwilę. Kolejna to S. Mamy w bonusie. I szukamy w krzyżówkach. Tu mamy S. Dobra, następna. Tu jest S. Tutaj. I tutaj. Tu mamy sun. I teledysk. Dobrze. Kolejna literka to jest L. No, bonus się zbiera. Zbiera, zbiera. Co to z tego będzie? Jestem bardzo ciekawa. L, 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 L. Teraz tutaj mamy lato.
Gil. I jeszcze tutaj było L. Dobra, teraz idziemy do różowej. I w różowej mamy kompleks, lufa, lira i klamra. Dobra, następna literka to jest J. I szukamy J. Tu mamy Keja. No J nie jest też często występującą literką, a mogli dać. J, J, J. Tutaj nie widzę wcale. W ostatniej. W ostatniej mamy tutaj J. I tylko tutaj. Kiepsko. Krzyżówka numer dziewięć, dawaj. Tu mamy T. Literkę T teraz szukamy. Tu mamy T. I tu mamy T. Dobra, brązowa. Przyspieszamy tempo, żeby Was tu nie zanudzić. T więcej nie widzę i różowa. Tu mamy tezę i, i, i twarz. Dobra. Ostatnia literka w drugim rzędzie to jest Y. Tu mamy depozyt. Tu mamy Y. Y, Y, Y. Brązowa. Tu jest Y. Warzywa. I ostatnia teledysk. Dobra, dwie literki do bonusa brakują. Mamy R. Literka R. Tu. Tu mamy razy dwa. Tu mamy Ikar, Norka, Rum, barykada. Tu mamy w brązowej mamy krochmal, rzepa, Irak, warzywa, Maroko. I tu mamy R. Tu mamy kra. W Regince naszej oczywiście jest też R. Tu jest R, tu jest R, tu jest R. Tutaj, tutaj.
I wszystkie R. Na tą chwilę, które widzę. <laughs> G. G, G, G. Dlaczego nie dajecie A? Igor ma G. Dobra, brązowa. Tu jest Iga. Pierwsze słowo Gil, brawo. Tyle liter zdrapanych, dopiero pierwszy wyraz. Tu mamy G. I różowa, oczywiście nasza Reginka. To znaczy nie, że Reginka jest różowa, tylko krzyżówka. <laughs> W różowej krzyżówce mamy G. E, Reginę. I jeszcze gracz. Tak czasami się powie coś. Mamy U. Aplauz. Ulotka. Dedukcja. Rum. Tu powstaje pierwszy wyraz. A tu jeszcze był Bóg. Dobra. Brązowa. U, U, U. No tu już się powinny tworzyć wyrazy. Już kurczę literki się kończą. U. Dobra. I różowa. Lufa. Mm, A N było. No to tutaj mamy pierwszy wyraz. I K było też. No. Jak jest więcej literek zdrapanych, to potem się łatwiej znajduje te zgubione. Mam C teraz. I co mi to da? Tu mamy C. Tu mamy C i było Y, czyli mamy drugi wyraz. Tu mamy C. Było W i było R. Dobra. I teraz my szukamy co? Literkę C. Literka C. Tutaj już szukaliśmy, teraz została nam różowa. Czy tutaj jest C? Tak, jest. Oj, ile by wyrazów dała literka A. No to i nie będzie na pewno. Nie, nie, nie. Dobra. C więcej nie ma. Jeszcze dwie. Mamy D, no to nie będzie bonusa. Tu mamy D.
Tu mamy D. Tu mamy D. Tutaj jeden wyraz się utworzył. Tu jest D. I tutaj jest, aha, tam były dwa, tu jest jeden. I tu mamy D, kadr, teledysk. Było K, więc to jest wyraz drugi. I to by było na tyle. Ostatnia litera to litera Z. Nie dali O, więc bonusa nie ma. Ale zaraz sobie sprawdzimy, co tam było. Dlaczego nie dali, pewnie jest dużo. Tu mamy Z, tu mamy depozyt i tu mamy U Z D. No właśnie, ile by było wyrazów, jakby było A. I teraz tutaj Z. Mamy tutaj Z. Tu jest Z. I tutaj na dwóch wyrazach się kończy. Tu mamy twarz, tu mamy teza i krzyżówka pusta. W bonusie było siedemdziesiąt, no właśnie, tu było razy dwa, to zawsze jest więcej jak, jak jest przegrana. A ja mam, było M, czyli tu jest drugi wyraz. Teraz tak jeszcze patrzę na te literki, które zostawiłam, ale nie było B, więc, więc i tak nic to nie dało. Emu i rum tylko. Tutaj mamy dwa wyrazy, cynk i gil. Było M, ale to również nic nie zmienia. Dlatego właśnie ta krzyżówka jest również jest pusta. Jest Y, Y C. Dobrze, dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie. Tak Was tutaj długo trzymam. Życzę Wam miłej, udanej niedzieli i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa!